Okazuje się, że nasza supermasywna czarna dziura w centrum Drogi Mlecznej miała nie po drodze z jedną z gwiazd. Nie wiadomo, o co poszło, ale gwiazda została wyrzucona z galaktycznego jądra i teraz znajduje się na kursie do opuszczenia galaktyki. Cała historia wydarzyła się około pięciu milionów lat temu. Odkrycia gwiazdy S pięć H V S jeden dokonał uczony z Carnegie Mellon University Sergiej Koposow. Obserwacje wykazały, że omawiana gwiazda znajdująca się w granicach gwiazdozbioru Żurawia porusza się aż dziesięciokrotnie szybciej niż standardowe gwiazdy w Drodze Mlecznej. A dokładniej z prędkością około sześciu milionów kilometrów na godzinę. Prędkość jest tak duża, że z całą pewnością opuści ona niedługo Drogę Mleczną, jak zauważył Douglas Boebert z Uniwersytetu Oksfordzkiego. Tego typu gwiazdy o dużych prędkościach astronomowie obserwowali już od jakiegoś czasu, zastanawiając się, jakie jest ich pochodzenie i co konkretnie odpowiada za olbrzymie prędkości, z jakimi się poruszają. Propozycji było kilka, a same obserwacje prowadzone są raptem od mniej więcej dwudziestu lat. Natomiast sama S pięć H V S jeden jest wyjątkowa z powodu odległości od Ziemi wynoszącej relatywnie niewiele w takich przypadkach, bo dwadzieścia dziewięć tysięcy lat świetlnych oraz ze względu na swoją prędkość. Z racji takiej bliskości astronomowie byli w stanie odtworzyć jej trasę, począwszy od miejsca, w którym znajduje się teraz, aż do miejsca, z którego została wyrzucona pięć milionów lat temu. A było to w bezpośredniej bliskości Sagittariusa A, czyli naszej centralnej supermasywnej czarnej dziury. Astronomowie podejrzewali już od jakiegoś czasu, że to właśnie te masywne obiekty są odpowiedzialne za wyrzucanie gwiazd z galaktyk. Jednak dopiero teraz byli w stanie potwierdzić to w stu procentach. Wyobraźcie to sobie. Ta gwiazda została wyproszona z wielkiej imprezy zwanej Drogą Mleczną mniej więcej w tym samym czasie, w którym nasz przodek zaczynał chodzić na dwóch nogach i uczył się pozycji wyprostowanej. Oraz uwolnił swoje ręce, dzięki czemu mógł rozpocząć produkcję różnych rzeczy, poczynając od narzędzi, a kończąc na najważniejszej rzeczy, jaką stworzył. Sztucznym kauczuku. Tak, sztuczny kauczuk jest najważniejszy, ale nie pytajcie mnie dlaczego, wkrótce wszystko stanie się jasne. Póki co zapamiętajcie tylko te dwa słowa: sztuczny kauczuk. Wracając, w jaki sposób mogło dojść do takiej kosmicznej eksmisji? Może być za to odpowiedzialny tak zwany mechanizm Hillsa, zaproponowany przez astronoma Jacka Hillsa około trzydziestu lat temu. Według niego na samym początku musimy mieć do czynienia z podwójnym układem gwiazd. Krążą one wesoło wokół czarnej dziury, gdyby mogły, trzymałyby się za rączki, podskakując, podśpiewując, jednak nagle nad ich przyszłością zbierać zaczynają się czarne chmury. Oto zbliżają się one zbyt bardzo do czarnej dziury, a wpływy grawitacyjne panujące w tym teraz potrójnym układzie sprawiają, że jedna z gwiazd kończy swoje sielskie życie we wnętrzu czarnej dziury lub zostaje przechwycona na bardzo niskiej orbicie, natomiast druga zostaje wystrzelona jak z grawitacyjnej procy. Astronom Ting Li z Obserwatorium Carnegie oraz Uniwersytetu Princeton zauważa, że to pierwsze obserwacyjne potwierdzenie istnienia mechanizmu Hillsa.
A udało się go dokonać z pomocą angielsko-australijskiego teleskopu A A T o średnicy zwierciadła wynoszącej aż trzy i dziewięć dziesiątych metra. Dodatkowo do obliczenia trajektorii lotu użyto danych z satelity Europejskiej Agencji Kosmicznej Gaia i dzięki tej współpracy naukowcy byli w stanie ostatecznie ustalić szczegóły dotyczące badanej gwiazdy. A ja serdecznie dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają nasz kanał. Jeśli też chcesz zostać jednym z nich, to link do naszego profilu znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam serdecznie na Instagram Astrofazy oraz do kolejnych odcinków serii AstroSzort. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!